Hejka, widzę, z tej strony Alinka i dzisiaj kolejny odcinek z całą rodzinką. I zobaczycie pewną wiadomość na końcu. Chodźmy na pizzę. No dobra, możemy iść. Łof, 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 łof. Oliwka, chodź. Dobra, my już, widzowie, na dworze. W którą stronę idziemy? Wchodź obok tego namiotu, przy tym namiocie znaczy. Chodźmy do tej restauracji, a nie na pizzę. To chodźmy w drugą stronę. Dobra, chodźmy. Co chcecie? Oliwia, co chcesz? Ja chcę pankejki! A ty, Przemek, co chcesz? Ja chcę dużą pizzę pepperoni. A Stefan, a nie, w sumie on może tylko tutaj karmę dla psów. To dobra, jemy. A i widzowie, ja sobie zamówiłam takie coś, nie wiem, jakieś jedzenie, coś tam, jakąś sałatkę. Oliwia, gdzie idziesz? My już idziemy do domu. To jakby co, no to Oliwia po prostu była w toalecie. To ja was podwiozę, chodźcie. A dobra, Oliwka, bądź z przodu. O Boże, Stefan się wywalił. Stefciu, chodź. Dobra, Stefan, chodź tata, Stefan też. Nie stójcie, chodźcie. To gdzie jedziemy? Może do parku trampolin. Chodźmy do salonu gier, ale my tam jesteśmy codziennie. Poczekam w aucie. No okej. Chodź, Stefan, znaczy Stefan, Przemek. Oliwia chciałaś zostać. Dobra, tam chodź, jak chcesz. Dobra, to chodźmy do parku trampolin. Chodź, Stefan, Oliwia zostaje, Przemek, chodź. Dobra, to poróbcie, co chcecie. Nie martw się o Oliwię, ja idę po nią. Stefan, chodź, jedziemy w inne miejsce.
To my jeszcze chodźmy zrobić zakupy na grilla później. Oliwka, chodź. Idę, idę. Dobra, to chodźmy zakupy zrobić. Oliwka, chodź do tego tam, gdzie zawsze dzieci siedzą w sklepie. Dobra, to kupimy banany, jabłka, pizzę i coś do picia. No i mleko na pewno. Po prostu musimy, no bo jak ci zrobię kakao, jak będziesz chciała. Lody nie, no bo nie, no bo za zimno jest. Kanapki takie gotowe. Chodźmy do kasy. Dobrze, dzień dobry.
Dzień dobry. Do widzenia.
Do widzenia. To gdzie teraz jedziemy? Na łyżwy! No dobrze, to nie jest taki zły pomysł, Oliwcia. Dobra, to jedziemy. Już jesteśmy, niestety Stefan nie może na łyżwy, ale się pojeździmy. Sami chociaż. Oliwka, chodź bliżej, Oliwka, bliżej. Chodź, jedziemy.
Chodź, Stefan, porobimy coś. Ui, kręcimy się. Oliwcia, zaopiekuj się Stefanem. Ui, Stefan! Stefan, ty nie możesz na lodowisko, ale cię wezmę. Jeszcze sobie. Jacyś ludzie też przychodzą, no bo to jest publiczne. I mogą tutaj ludzie przychodzić. Tata rozpala ognisko. Zaraz będziemy musieli tam wrócić. Na wyspę. Ui, ale obrót. Ui. Ała, to bolało, weszłam w znak. Oliwcia, chodź. Dobra, chodź, Oliwcia. Gdzie ty jesteś, Oliwcia? Chodź. Dobra, Oliwcia, przeczytaj sobie zasady. Mamo, mamo, mama! Można tutaj z psami, tylko nie na lodowisko, tylko na grilla. O, no to pójdę po Stefana, no bo ty jeszcze jesteś za mała i nie możesz go brać. Chodź, Stefan. W zasadach jest napisane, że można brać psy. Oliwcia, to się pobaw ze Stefanem. Coś poróbcie. Łap, łap, łap. Jakby co, widzowie, to teraz mówię krówka Strawberry, mama. Przyrobiłam Stefana głos. Stefan, nie płacz, Oliwia zaraz wróci. Poszła nam po łyżwy. W sumie już jest. To z tobą się pobawi. Już jest późno, chodźmy do domu. O nie, na łyżwy pojechałam. Auto potrzebuje łyżw, bo inna rodzina przyszła. To chodźmy, jedźmy do domu i się będziemy powoli żegnali, ale jeszcze zobaczycie, co będziemy w domu robili i ta informacja na końcu, zobaczycie ją. My już w domu jesteśmy i czekamy na tatę? Nie wiem. No, czekamy na tatę, tam się zgubił.
Znaczy robi ognisko i teraz idziemy do niego na dół. Sorry, widzowie, już pozapominam. Dobra, ogólnie się przebieram teraz w stroje kąpielowe. A, nie wrzucaj mnie, mężuś. A, ale jesteś żartowniś. Ja wychodzę szybko, bo zimna woda. I na propos tej informacji, tata ma teraz nową pracę i będzie częściej na odcinkach i wszyscy się cieszą. Nawet Oliwia. No to dobra. No to my się popływamy. Ui, wskakuję. Ale fajna, orzeźwiająca woda. Stefan, chodź na barana. Nie. Tak trochę głupio, wezmę Oliwcię. Dobra, Stefan, nie będziesz zły. Jakby co, to na razie Stefan nie ma ciuszków. Oliwcia, chodź. Ui, płyniemy. Mama, ale fajnie. Ui. Ui, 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 ui. Mama, jestem głodna. No to chodźmy, wyjdźmy z basenu i się przebierzmy w normalne ciuchy. Stefan, chodź. Oj, usiadł sobie. Oliwia, już się czesałaś dwa razy dzisiaj. Zdecyduj, jaką chcesz fryzurę. Dobra, to chodźmy do góry. Już gotujmy jakieś jedzenie. No bo tata od grilla się zajmował, ale teraz musiał iść do nowej pracy. Dobra, to chodźmy. W sumie, Oliwia, pożegnaj się. To jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka i subskrypcję. Bajo!